Czołem! Witam Cię w kolejnym odcinku projektu iOS Developer. W tym tygodniu poświęciłem się pobieraniu danych z Firebase i prezentowaniu ich w apce. Zanim jednak o tym przypominam, że mamy serwer dla iOS developerów, gdzie dzielimy się swoimi problemami lub sukcesami. A teraz przechodzimy do odcinka. W większości ten tydzień poświęciłem programując wyświetlanie danych w Reports View. To, co widzicie aktualnie, to funkcja odpowiadająca za pobieranie historii aktywności z podziałem na dzień. Dzięki temu będę mógł pobierać dane do kalendarza, który, jak pamiętacie, pokazuje zielonym kółeczkiem dni, w których użytkownik mierzył jakąś aktywność. Miałem tu mały problem z oczekiwaniem na pobieranie danych, przez co zwracana wartość zawsze była pusta. Postanowiłem przerobić więc funkcję i użyć completion. Wcześniej używałem closures tylko we wbudowanych funkcjach, nie pisałem ich sam, więc przy okazji było to lekkie wyzwanie. Następnie przepisałem całą logikę użytkownika. Wszystko, co robione jest w aplikacji, powinno trafić na serwer, dlatego postanowiłem napisać menadżer, który będzie obsługiwał zarówno użytkownika lokalnego, jak i tego na serwerze. Wiązało się to ze sporą ilością przeróbek kodu, bo wszystko było wcześniej uzależnione od klasy LocalUser, ale poza ilością zmian raczej nie miałem problemów.
Następnie zająłem się wykresem na ekranie głównym, czyli tym pokazującym dane z ostatnich 7 dni. W większości wykorzystałem poprzednią funkcję, tylko zamiast pobierać całą historię, pobieram jedynie dane dla konkretnych dat. To poszło dość sprawnie i łatwo. Największą zagwozdką, jaką miałem, to dlaczego dane się dublują. Było to spowodowane dodawaniem danych w błędnym miejscu, zamiast robić to za pętlą, robiłem w pętli. Przeniosłem i jest w porządku.
Jak już byłem przy wykresach, to postanowiłem zająć się również wykresami w Reports View. One powinny wyświetlać dane jedynie dla dat zaznaczonych w kalendarzu. Tutaj musiałem trochę przerobić mój kod. Słupki, które przedstawiają ilość spędzonego czasu, to tak naprawdę poszczególne kategorie. Musiałem więc pobrać dane dla zaznaczonych dat, przefiltrować je po kategorii, sumować czasy i wyświetlić na ekranie. By to zrobić, stworzyłem delegate dla kontrolera kalendarza, który informuje o nowej zaznaczonej lub odznaczonej dacie, aby odświeżać widok na wykresie. W tym tygodniu zaimplementowałem też logowanie Facebookiem oraz Googlem. Niestety do Facebooka potrzebne są klucze API, przez co nie mam do tego materiału. I w tym odcinku to wszystko, co chciałem Wam przedstawić. To był jeden z najbardziej produktywnych tygodni pod kątem programowania, bo łącznie poświęciłem około 23-24 godzin na naukę. Tym samym kończąc ten materiał wracam do kodu, a Ty pamiętaj, że zrobione jest lepsze od idealnego. Cześć!